Dzisiaj otwieramy przepiękny pawilon z zewnętrznymi wybiegami dla psiaków, który został wybudowany ze środków finansowych samorządu lokalnego.
Ten pawilon, to przedsięwzięcie zostało zaprojektowane właśnie w taki sposób, jak być powinno, to znaczy w dyskusji z tymi, którzy na co dzień w tym pawilonie pracują i dzięki temu mamy dzisiaj obiekt nie tylko ładny, ale bardzo funkcjonalny. Chciałbym podziękować wszystkim miłośnikom, sympatykom, sponsorom, bo to jest tak, że Ciapkowo również funkcjonuje dzięki temu, że jest ogromna rzesza ludzi zmobilizowana do tego, by zwierzakom pomagać.